Świat komunikacji zintegrowanej nie musi być trudny. Jak można przekroczyć zakładane cele, krążąc po labiryncie nowych technologii i barier ograniczających rozwój? Westcon Convergence jest dostawcą rozwiązań komunikacji zintegrowanej innym niż wszyscy. Dzięki współpracy z najlepszymi kontrahentami sprawnie reagujemy na potrzeby naszych klientów, oferując im nowatorskie rozwiązania i błyskawiczny dostęp do odpowiednich specjalistów. Działając w ramach globalnej grupy Westcon, dysponujemy odpowiednimi możliwościami finansowymi i logistycznymi. Zależy nam na budowaniu długoterminowych relacji strategicznych z naszymi partnerami. W całym cyklu sprzedaży kompleksową pomoc zapewnia partnerom nasz opiekun klienta. Generowanie popytu ze strony dotychczasowych i potencjalnych klientów za sprawą narzędzi sprzedażowo-marketingowych oferowanych przez nagradzany zespół Westcon. Możliwość korzystania z szerokiej wiedzy technicznej zespołu przedsprzedażowego zajmującego się skomplikowaną integracją urządzeń wielu producentów, prezentacjami, weryfikacjami koncepcji i ofertami cenowymi. Dostęp do kompleksowego programu sprzedaży, przedsprzedaży i szkoleń technicznych. Profesjonalne usługi wzbogacające działalność naszych klientów. Zapewniamy bezkonkurencyjne usługi finansowe i logistyczne światowej klasy, spełniające wszelkie możliwe wymagania i pozwalające się lepiej dopasować do zmieniających się warunków rynkowych. Naszym zadaniem jest pomoc w prognozowaniu i maksymalnym wykorzystaniu szans biznesowych, lepszym zrozumieniu celów i doskonaleniu umiejętności, zwiększaniu sprzedaży, obniżaniu kosztów oraz szybszym uzyskiwaniu zwrotu z inwestycji. Firma Westcon to ekspert w dziedzinie wspierania rozwoju biznesowego jej partnerów. Jeśli szukasz nastawionego perspektywicznie partnera w dziedzinie technologii, odznaczającego się silną, stabilną pozycją, międzynarodowym zasięgiem logistycznym, szybkością reakcji, nowatorstwem i specjalistyczną wiedzą, który może się poszczycić współpracą z najlepszymi, zwróć się do Westcon Convergence.